Cześć, witam bardzo, bardzo serdecznie. W tym filmie chciałam Wam pokazać, w jaki sposób szczotkować ciało na sucho. A co to w ogóle jest i po co to w ogóle robić? Otóż szczotkowanie ciała znane jest na przykład w ajurwedzie, ale jest to zabieg, którym warto się zainteresować. A dlaczego? Ponieważ taki prosty zabieg, a ma tyle świetnych właściwości. Na przykład wspaniale redukuje cellulit, wspomaga krążenie, wspomaga usuwanie toksyn z organizmu, no bo układ limfatyczny jest taki bardzo leniwy i jeżeli go nie wspomożemy, no to te wszystkie zastoje, te wszystkie szkodliwe produkty przemiany materii będą znajdowały się w tkankach, więc musimy go jakoś specjalnie pobudzić, a ten zabieg jest do tego rewelacyjny. Co jeszcze zyskujemy poprzez ten zabieg? A mianowicie nawilżenie skóry, jej ujędrnienie, wypilingowanie, bo stosowany systematycznie świetnie spełnia rolę takiego peelingu mechanicznego. Również zwiększa napięcie mięśni, ale co zainteresuje osoby, które piją nadmiernie kawę, również dodaje kopa energetycznego, a szczególnie wykonywany rano. Na czym ten zabieg polega? Otóż wystarczy mieć jakąś fajną szczotkę. Ja mam takie dwie szczotki, ta jest akurat do pleców, a ta do całego ciała i wykonujemy masaż ciała od stóp do szyi. Nie masujemy akurat w tym przypadku twarzy i masujemy w kierunku serca, czyli od dołu do góry, takimi delikatnymi ruchami. No, nie może to być hardcore, nie może to nam sprawiać bólu, ma być to taki bardzo, bardzo delikatny zabieg, żeby sprawiał przyjemność. Po tym zabiegu czujemy naprawdę ogromną ulgę. Spróbuj, a zobaczysz. I tak robimy z każdą częścią. Oczywiście zaczynamy od nóg. Nogi masujemy od łydek w górę, po pośladki. Pośladki później takimi okrągłymi ruchami w kierunku pachwin, żeby te wszystkie toksyny szły do węzłów chłonnych i tam zostały odfiltrowane. Brzuch masujemy w lewą stronę z pociągnięciami w górę i masujemy tak się tutaj, prawda, do szyi. Jak wspomniałam, ja taką specjalną szczotkę mam do pleców, jak chcę sobie sama masować, no bo oczywiście jak masz kogoś do pomocy, to może masować taką szczotkę, ale jeżeli chcesz przeprowadzić ten zabieg samodzielnie, no to musisz się zaopatrzyć w taką szczotkę na długim kiju, a powiem Wam, że taki automasaż pleców to jest naprawdę rewelacyjna sprawa. Niesamowicie do tego relaksuje. Także warto, naprawdę warto spróbować ten zabieg. Pamiętaj również, że szczotkując ciało nie możesz dopuścić do nadmiernego zaczerwienienia skóry, no bo możesz po prostu ją podrażnić. Uczulam również osoby, które mają rozszerzone naczynka na nogach, żeby to robić bardzo, bardzo delikatnie. Ale nie rezygnuj zupełnie z tego zabiegu. Ja również jestem naczynkowcem, również mam tendencję do rozszerzających się naczynek krwionośnych i nie rezygnuję z tego zabiegu, ale robię to o wiele bardziej delikatnie, czyli masując nogi, robię to naprawdę takimi bardzo delikatnymi ruchami i wiecie co, po kilku takich zabiegach, po dwóch, trzech tygodniach te naczynka nawet się wchłaniają, po prostu hartują się i stają się mniej widoczne. To jest bardzo fajne, bo wiem, że wiele osób mających naczynka rezygnuje z tego zabiegu, a naprawdę niepotrzebnie. Wystarczy robić to bardzo, bardzo delikatnie, takimi delikatnymi ruchami. Wspomagamy również krążenie, co jest logiczne, że dla naczynek jest to wspaniała sprawa. No jeżeli będziesz to robić mocno, takim hardcorem, no to wiadomo, że w tym momencie podrażniasz niepotrzebnie naczynka i one będą bardziej widoczne, ale ważna jest tutaj również szczotka. Nie może to być jakaś szczotka, która drapie. Jej włos musi być mięciutki, żeby właśnie nie podrażniał delikatnej skóry. I po dwóch, trzech tygodniach takiego systematycznego masowania naprawdę zobaczysz różnicę. Cellulit się zmniejszy, skóra się ujędrni, naczynka będą mniej widoczne i napną się mięśnie, czego tutaj więcej chcieć. A do tego Ty poczujesz się bardziej zrelaksowana, zrelaksowany. Jest to zabieg darmowy. Jedyne, co nas kosztuje, to szczotki, no i trochę naszych chęci i tej pracy. W jakich porach najlepiej wykonywać ten zabieg? No, jeżeli chcemy sobie dodać taki zastrzyk energii, to świetnie wykonywać go z samego rana. Wystarczy, że od trzech do dwudziestu nawet minut, możesz nawet pół godziny się, prawda, tak masować, jak masz czas. Przeprowadzać sobie to delikatne masowanie, a daje to taki super zastrzyk energii, zdecydowanie lepiej niż kawa. Wspominałam również, że takim dodatkowym bonusem jest tutaj peelingowanie ciała, więc codziennie pozbywamy się tego martwego naskórka i ciało staje się gładkie. Dlatego w tym okresie takim przedwiosennym, przed wiosną warto się nim bliżej zainteresować, żeby do wiosny zrobić sobie wspaniałe, super ciało, żeby się później nie wstydzić pokazywać na przykład gołych nóg czy gołych rąk. Ja osobiście stosuję ten zabieg cały rok i gorąco, gorąco polecam. Przez cały rok możesz mieć piękną, zadbaną skórę i nie musisz się martwić, czy wiosną, latem Odsłonisz te części ciała, które zimą były zasłonięte i jak będą one wyglądać, bo jeżeli systematycznie będziesz ten zabieg wykonywać, to po prostu takich zmartwień mieć nie będziesz. To jest proste, a do tego warto jeszcze wiedzieć, że ten zabieg wspomaga zdrowie, a dlatego, że, jak już mówiłam, wspomaga usuwanie toksycznych substancji z organizmu. I pamiętaj, że ten zabieg przeprowadzamy na suchą skórę. Jest to tak zwane szczotkowanie ciała na sucho, więc na suchą skórę. Potem, po tym zabiegu wchodzimy pod prysznic, wchodzimy do wanny, zmywamy ten martwy naskórek i cieszymy się idealnie gładką skórą. Naprawdę gorąco polecam ten prosty zabieg, ale jakże skuteczny i jak wspaniale wpływający na stan naszej skóry i zdrowie. Jeżeli będziesz mieć jakieś dodatkowe pytania w kwestii tego masażu, w kwestii szczotkowania ciała na sucho, to śmiało zadawaj je w komentarzach. Zapraszam Cię również na inne moje media społecznościowe, takie jak Instagram, Facebook czy na mojego bloga, gdzie znajdziesz wiele interesujących informacji, artykułów czy fotek. A tymczasem do zobaczenia. Nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału i włączyć powiadomień, aby być na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami. Pozdrawiam serdecznie, miłego dnia i pa pa!